Cześć, dzień dobry, nazywam się Gosia. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić pranajamę o nazwie Anulom Vilom. Jest to naprzemienne oddychanie. W pranajamie tej używamy również mudry. Używamy do tego celu prawej dłoni i prawym kciukiem będziemy zatykać prawą dziurkę. Wskazujący palec i palec środkowy będą zgięte, a palec serdeczny i palec mały będą razem. Czyli będziemy tworzyć coś w rodzaju takiej małej pensety z naszej dłoni. Jak zatykamy dziurki? Nie wciskamy obnołu, ani nie wciskamy tych miękkich części nosa. Natomiast zjeżdżając ręką od góry, staramy się znaleźć to miejsce, gdzie kończy się kość, a zaczyna się chrząstka. I w tym miejscu delikatnie przyciskamy nos. Delikatnie, to znaczy nie całkowicie zamykamy. Zostawiamy troszeczkę przestrzeni, niemniej jednak wdech będzie jedną dziurką, a wydech drugą, a potem wdech drugą i wydech pierwszą. I to jest jeden cykl oddechowy. Siadamy oczywiście wygodnie, każdą pranajamę wykonujemy z wyprostowanym kręgosłupem. Weźmiemy kilka wdechów i wydechów i spokojnie przystępujemy do zakładania mudry na nosie. Zatykamy prawą dziurkę, wdech lewą, zatykamy lewą, wydech prawą, wdech prawą, zatykamy prawą, wydech lewą. I to jest jeden cykl oddechowy i jeden oddech. Zalecam Wam poćwiczenie sobie przez parę minut, zanim przystąpicie do właściwej pranajamy. Ile oddechów? 8. To jest taka fajna liczba, która nam rzeczywiście pozwoli wyrównać energię po jednej i drugiej stronie. Dla początkujących ja zawsze zalecam 3-minutowe praktyki, później jak już czujecie się lepiej 5-minutowe, a gdy czujecie się rzeczywiście bardzo dobrze i swobodnie z pranajamą, to wtedy 10 minut. Życzę Wam cudownej praktyki, wspaniałych doświadczeń oddechowych i do zobaczenia wkrótce. Pa!